Dzień dobry wieczór. Ach, kochani, nie wiem, czy poniedziałek, czy niedziela, czy kiedy oglądacie, ale bądźcie pewni, że taroskop zawsze na czas dla Was. Pamiętajcie też, że timecody zawsze macie podpięte w komentarzach pod filmem, jakby. Tam jest teleport do wybranej opcji. Nie przedłużając, wy co wy macie zrobić teraz? Macie wybrać swój klucz. Różowy, biały, zielony albo złoty, albo ulubioną oprawkę tarota, manga, Nicoletta Ceccoli, Vision Quest i Nocne Słońce. Czyli to jest Wasz wybór, albo po kluczu, albo po oprawce tarota. Kto potrzebuje, niech sobie zatrzyma na pauzę, jak potrzebujecie dłużej podumać nad wyborem. No a my jedziemy, kochani. 1, 2, 3, 4. Rozkład numer 1. Różowy klucz. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się, patrzymy, jaka będzie aura tygodnia. Koło fortuny, a ono w tym tarocie jest takie wyjątkowo szczęśliwe, jakieś ukoronowanie dzieł i tak dalej. Powiedziałabym, że naprawdę fartowny tydzień. Kochani, korzystajcie z jego energii, bo tu szczęście Wam będzie sprzyjało. Możliwe też dostanie, po mojemu, że jakiś prezent tutaj może nieoczekiwany przyjść w Wasze życie. Czy on będzie miał wymiar duchowy, materialny, czy jeszcze jakiś inny, a może wszystko naraz, to już jest odpowiedź, którą da Wam ten tydzień. Jeśli chodzi o sprawy portfela, odwróciła się nam piąteczka buław. A Wasz portfel mówi, pieniądze Wasze mówią, żebyście się nie bali, tak jakby żwawiej, mocniej, nawet zaangażować w sprawy tego właśnie, żeby one mogły szerzej płynąć, bardziej rosnąć w Waszym portfelu i tak dalej. O co tu chodzi? Nie bójcie się zdrowej rywalizacji, nie bójcie się konkurencji, nie siedźcie w cieniu, mówią te Wasze pieniądze, bo one tak jakby chcą płynąć szerszym strumieniem, a trochę się na Was żalą, żeby tak trochę jakby obawiacie się, żeby tam, no właśnie, nie zadziałać <laughs> odpowiednio. Teraz jeśli chodzi o sprawy praca, biznes albo szkoła, uczelnia, jeśli się uczysz, odwróciła się też siódemeczka pucharów. A tu czas, żeby popatrzeć na rzeczy takimi, jakimi są. Koniec, kochani, ściągnijcie z oczu różowe okulary, koniec iluzji, koniec samooszukiwania się. Popatrzcie na rzeczy realnie takimi, jakimi są. Być może macie w stosunku do kogoś za wysokie wymagania, być może gdzieś tam sami w jakimś sposób myślicie, że da się tam coś, jak to się mówi, nie wiem, przypudrować czy przechytrzyć, a tu chodzi o to, że realizm w tym tygodniu bardzo się opłaca.
Przypudrować powiedziałam tak jakby prawdę, rozumiecie? No, tu chodzi o to, realnie popatrzcie na wszystko, co się wokół Was dzieje i cała naprzód, ale tak konkretnie, tu są działania potrzebne, bez fantazjowania. Teraz jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, czwórka buław. I tu się dzieje. I tutaj normalnie wiosna w żaglach. Tutaj aż wszystko rozkwita na tej karcie. Zobaczcie, jaki powiew. Wiem, że mamy <laughs> jesień na progu, już prawie zima, ale tu normalnie wiosna. Coś tu się fajnego zadzieje w tym tygodniu. Dajcie się ponieść tej energii. Tu jest możliwy jakiś moment taki, kiedy no, doczekacie się czegoś, na co czekaliście od dawna. A jak minimum to jest powyższenie swojej takiej energii, to co ja nazywam charyzma, szarm, urok, wdzięk osobisty. To będziecie rozsiewać wręcz wokół siebie i tu nikt nie przejdzie obok Was obojętny. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, co w parach, w tandemach, w duetach, tutaj jest podpowiedź taka, żeby w tym tygodniu nie dać się zwieść na manowce własnej logice, który, inaczej, możecie nadinterpretować, źle zrozumieć jakby intencje partnera czy partnerki. Tutaj chodzi o to, żebyście zwrócili uwagę, że czasami i Wy możecie pobłądzić, czy to w gestach, czy w rozumieniu <laughs> drugiego człowieka i tak dalej. I ten tydzień jakby bardzo Was prosi, żeby tak jakby zanim coś tam powiedzieć, czy zadziałać, tak jakby przemyśleć sprawę dwa razy, bo tutaj jest jakiś taki moment, kiedy mogą być jakieś nieporozumienia, ale źle odebrane intencje drugiego człowieka mogą być zupełnie źle, a tego warto uniknąć. Jeśli chodzi o sprawy ciała, świątynię ciała, czwórka denarów, pewnego rodzaju zastój się pokazuje. Czyli jeśli, no podpowiem, jeśli jesteście na siłowni i chcecie, żeby tam masa mięśniowa przyrosła, albo jak zrzucacie kilogramy i chcecie, żeby one spadły, to w tym tygodniu może być ciężko, ale nie na zasadzie, że ojej, już tego nigdy nie będzie, tylko jakiś metabolizm może zwolniony, więc trzeba tam innymi środkami też popróbować, ale w ogóle to zastój. Natomiast jeśli zdrowie jest dobre, no to ono krzepko trwa. Jeśli by się chciało od razu szybkiej poprawy, ten tydzień jest taki, wiecie, wolniej po prostu, jak gdyby tu cierpliwości potrzeba do pewnego rodzaju rzeczy. I teraz tak. I teraz mamy podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ich drużyna pierścienia, czyli <laughs> bractwo krwi. To tutaj mamy, energia podąża za uwagą, najprostsze prawo, prawo wszechświata. Popatrz w tym tygodniu, na co codziennie, co minuta, co godzina poświęcasz swoją energię. To jest podpowiedź od diabełków, a dla aniołków, czyli dla tych z Was, którzy uważają, że tam gdzie harfy, skrzydła, pióra, to tu jest ich drużyna.
Daj się zainspirować. Czyli czerp inspirację z zewnątrz. Będą ją podsyłać. Dobrze. Dobro, szczęście przyciągamy. Zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem, magiczną podkową z waszego życia, zastukany, zaklepany. Pięknego tygodnia, kochani. No i teraz biały klucz i tarot Nicoletty Ceccoli. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Karta aura tygodnia, trójka pucharów, ależ tu rybki pląsają w wodzie, radośnie i wesoło. Tydzień naprawdę taki pełen lekkich, przyjemnych, radosnych, wesołych energii. Będzie Was energetycznie wspierał, będzie pobudzał do tego, żeby cieszyć się chwilą, życiem, dniem. Bardzo fajne energie, więc czerpcie całymi garściami z energii tego tygodnia. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniędzy, tu piąteczka pucharów, tak jakby one mówią, a ukochaj mnie, bo jest nam smutno, a to znaczy, że chcą, żeby zwrócić więcej uwagi, co się tam dzieje w waszym gniazdku, w waszym portfelu. Oj, tu światło padło i nie widzicie. Jakby dosłownie, ukochaj mnie, bo potrzebujemy więcej uwagi. Być może też chodzi o to, że jakieś tutaj momenty, kiedy one poszły w jakimś kierunku i <laughs> czujecie ten żal, że nie ma ich więcej w tym momencie, to też być może taki jest, ale pieniądze Was mocno proszą, żebyście zwrócili szczególną uwagę i jakby zaopiekowali się tym, gdzie one tam, jak to się mówi, płyną, czy wszystkie wydatki są potrzebne i tak dalej. Trzeba się liczyć z tym, że... No bo piątka pucharów mówi o pewnego rodzaju stracie, ale umówmy się, no może rzeczywiście, no nie wiem, musieliście wydać na dentystę albo jakieś tam prezenty <laughs> musiały gdzieś pójść i tak dalej. Więc teraz w tym tygodniu bacznie zwracamy uwagę, na co te pieniądze kierunkujemy, bo wypada się nimi mocniej zaopiekować. Jeśli chodzi o pole, praca, biznes, szkoła, uczelnia. Swoją drogą ciekawie, że tutaj ta karta pada i idzie słońce na to, położę ją tu, ale to znaczy, że tam idzie przejaśnienie w jakiejś sprawie. I teraz tak, praca, biznes, szkoła, uczelnia. Odwróciła się karta słoneczka. Ona nigdy nie jest negatywna, nawet w odwróconej pozycji, ale mówi, że być może pewnego rodzaju sprawy, na które tak bardzo liczycie, no nie tak szybko się zadzieją i w tym tygodniu możecie mieć takie poczucie niedosytu. Niemniej jednak to jest dobry tydzień i zawodowo, i w szkole, tylko jakiś taki niedosyt, niedospełnienie, niedosyt. Neologizmy tworzę, okej. <laughs> Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są solistami, jedynakami, Kochani, tutaj piąteczka buław, tutaj w Was jakaś taka energia dziarska wchodzi. Tu poczujecie wiatr w skrzydłach, wiatr w żaglach, wiatr we włosach. Tu będziecie chcieli, nie wiem, pokazać się otoczeniu, stanąć gdzieś tam do dobrze pojętej jakiejś tam konkurencji, w szranki. I tu jest fajna energia, taka zadziora ta energia idzie w Was, więc powiedziałabym, że no kochani, moment taki przełomowy, innymi słowy, dajecie się zauważyć z innej strony niż zwykle i to w jakiś sposób dobry wpływa na Wasze pole uczuciowe. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, pustelnik, dziewiąteczka i teraz popatrzcie na energię tej karty, bo mnie od razu zawołało. Widać tu malutką postać? Widać tu drugą taką większą i krąg, jak gdyby są jakby oddzieleni. Ta tu z tym światełkiem szuka, czego nie zgubiła, ta tutaj z mniejszym światełkiem postać szuka też, czego nie zgubiła, ale między nimi przestrzeń. A dorada od tej karty jest taka, żebyście nie tworzyli sztucznych barier w waszym związku w tym tygodniu. Jak są jakieś ciche dni, to warto to przerwać. Ktoś musi być mądrzejszy. Jeżeli jesteście zapracowani, to warto poświęcić chwilę, żeby spojrzeć partnerowi w oczy, przytulić, czy partnerce. Nie tworzymy barier, nie szukamy się w przestrzeni, w której się widzimy, jak to się mówi. Nie udajemy, że nas nie ma w związku. Taka jest podpowiedź dla Was z tej karty. Teraz jeśli chodzi o pole zdrowia, dziesiąteczka kielichów. No to kurczę, wszystko w porządku. Co się będziemy doszukiwać? Jak jest katar albo nie daj Bóg jakaś wirusówka, to będzie szybko, szybko ukręcicie łeb sprawie. Zdrowie po prostu chce rozkwitać i tyle. Teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna pierścienia, to Wy macie zaufaj swoim uczuciom. Uf, uf, <laughs> kochani, czyli zaufać. Dobra. A teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że wow, dobra, jak wypadła, to wypadła, a diabełki i moja ulubiona podwójna karta, którą tutaj trzymam, więc podwójna uwaga na to, żebyście kreowali swój własny styl i nikogo nie kopiowali. Bądź sobą, stwórz swój własny styl, swoją własną modę, swój własny makijaż, swoją własną stylizację, firmę, sposób myślenia i tak dalej. Tędy droga, mówią. Bądź sobą. <laughs> Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z waszego życia, zaklepane, zastukane. Pięknego tygodnia, kochani. Pam, lajki. I wreszcie zielony klucz i tarot Vision Quest. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia otwórz się. Aura tygodnia.
Wieżyczka, no chaos, trochę zamieszania będzie, mogą sprawy wymykać się spod kontroli, może runie parę planów czy pomysłów na ten tydzień, ale to jest energia tygodnia, no wszystko jest zmienne na tym świecie, trzeba chwytać w lot te zmiany i opanować, jak to się mówi, jak najwięcej tą lekką energię chaosu, ale to będzie sposób na wasze mistrzostwo. Pokażcie, że potraficie po buddyjsku, na zen przejść ten tydzień, rozumiecie? Pewnego rodzaju rzeczywiście zamieszanie może być na różnych frontach. Jeśli chodzi o wow, sprawy portfela, pieniędzy, to tutaj mamy dziewiątka buław, wewnętrzna moc. Och, jak wasze pieniądze namawiają do tego, żebyście działali. Tu wręcz chce coś urosnąć, rozkwitnąć, przebić się na wyższy poziom <laughs> bankowości, dosłownie tak by się chciało powiedzieć, bo popatrzcie na energię tej karty. Ona wręcz jakby chciała się przebić ten wasz potok finansowy. Działajcie, nie bójcie się, może będzie trochę chaosu, może się sprawy będą wymykać spod kontroli, ale tu wasze pieniądze mówią, my chcemy wzrastać, my chcemy wyprowadzić ciebie na większy potok finansowy, więc tu bardzo pozytywna energia. Może to jest nawet energia, która Wam pomaga, to zamieszanie, bo może się wkurzycie i coś w końcu zrobicie jakby w tym kierunku. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, albo biznes, szkoła, albo, przepraszam, albo biznes, praca, albo szkoła, uczelnia, no to tu mamy asa denarów. Ta kolba kukurydzy to jest kura znosząca złote jajka. I kurczę, chciałoby się powiedzieć, że tydzień, który będzie Wam dawał sporo wyzwań takich, żeby ogarnąć chaos wokół, ale tutaj jest jakaś ogromna szansa, żeby wszystko rozkwitło i poszło tak, jak należy, więc miejcie uszy i oczy szeroko otwarte i po prostu nie bójcie się, jak to się mówi, nie bójcie się rozhukanego rumaka waszego życia, po prostu na spokojnie, na spokojnie. Jeśli chodzi o uczucia, wow, dla tych, którzy są solistami, jedynakami, no to tutaj mamy kartę kochankowi. No co ja Wam mogę powiedzieć? Miłość miłosna, romans romansowy, jak minimum będziecie tak kwitnąco, że wokół Was energię flirtu, że w Was będą po prostu się niejedne zachwycone oczy wręcz, jak to się mówi, wpajały, jak będziecie gdzieś szli ulicą, korytarzem w pracy i tak dalej. To jest przepiękna energia, ale podejrzewam, że wielu z Was tutaj może trafić na ten moment, kiedy coś się zaczyna ciekawego i jakieś spotkanie, jakiś wybór, jak najbardziej tak. Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, to tutaj mamy piątkę wody. Poczucie Słuchajcie, to może być taki lekki tydzień smuteczku, ale tu wysokie wibracje, więc lekkim tygodniem smuteczku nie będziemy się przejmować. Moment taki, kiedy warto odpuścić coś, nie wiem, sobie, partnerowi, albo jeszcze tam jakieś takie momenty, że może tam obydwoje na coś liczyliście i nie wiem, nie wyszła podróż waszego życia, nie dostaliście kredytu, albo jeszcze czego. To nie znaczy, że nic nie trwa wiecznie i to przeminie, mówi ta karta. Odpuśćcie, odpuśćcie jak gdyby. No, jeśli chodzi o sprawę świątyni ciała, czyli o zdrowie, ósemka wody, stagnacja. No kochani, to jest taka karta, która mówi, że trzeba bardzo, jak jesteś, jak to się mówi, zdrowy, tylko nie demonizujemy tygodnia, tylko szczególnie uważaj na swoje zdrowie, żeby tutaj, wiadomo, nie wychodzić z mokrą głową na balkon i tak dalej, bo wiadomo, czy tam, no. A dla tych, którzy są w jakimś momencie, że przeżywają swoje choroby, nie wiem, wirusówki czy coś innego, to tu szybko wyzdrowienia nie będzie, ale to nie znaczy, że go nie będzie, rozumiecie? Tu cierpliwość, święta cnota cierpliwości. Okej. Wow, jeśli chodzi teraz o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna, to oni Wam każą być kreatywnym. Kreatywność. To jest jakiś sposób na dobicie się swego w tym tygodniu. A teraz, jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ich drużyna pierścienia, macie uwierzyć w niemożliwe. Uwierz w niemożliwe. I tyle. Dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pa, pa! I wreszcie złoty klucz i tarot nocnego słońca. Sezamie ze szczęściem do tego tygodnia. Otwórz się i patrzymy, jaka jest aura tygodnia. Karta głupiec. Karta głupiec mówi o tym, że hej, przygodo, przygodo, tydzień miły, lekki i przyjemny. Wzywa do tego, żeby nie traktować spraw bardzo serio, żeby tutaj popracować z radością wewnętrznego dziecka i po prostu, no jak to się mówi, otworzyć się na wszystko to, co miłe, lekkie i przyjemne w dobrym tego rozumieniu. Hej, przygodo, przygodo, <laughs> chciałoby się powiedzieć. Dobra. Jeśli chodzi o sprawy portfela, pieniądza, Królowa Pentakli, kochani, tutaj te pieniądze to jak magnes jesteście na te pieniądze w tym tygodniu. One tu w ogóle chcą do Was lgnąć. Tutaj ja nie wykluczam, że prezenty, podarunki, jak to się mówi, też mogą przyjść. No Królowa Pentakli i taka lekkość w tym tygodniu. Nastawcie się na to, że można lekko, łatwo i przyjemnie po prostu, jak to się mówi, odczuć przypływ gotówki. No, fajny tydzień, naprawdę, taki, no tu magnes na pieniądze, tutaj nie tak serio. Fajnie. O wow, jeszcze w pracy, szkoła, uczelnia, praca, biznes to jest karta słońca. No, czy można chcieć więcej? Tu grzeje, tu po prostu sukces, tutaj Was dostrzegają.
Tutaj jesteście jak dosłownie, jak magnes, nie tylko na pieniądze, ale i na to, co nazywamy dobrym takim spojrzeniem od zwierzchników, czy też od klientów, jeśli z nimi pracujecie, czy też od współpracowników. Tu jest naprawdę piękna energia tego tygodnia. Kochani, nie zmarnujcie tego, błyszczcie, chodźcie jak najczęściej do pracy uśmiechnięci i tak dalej, bo tu w ogóle jakieś takie cuda oczekują. Może nawet jakiś awans, dostrzeżenie, promocja, nie wiem, coś tutaj jakieś może być, bo słońce to zawsze mówi, och, jak promieniejemy. Dzieje coś takiego, że czujemy się mocno szczęśliwi. Jeśli chodzi o sprawy uczuć dla solistów, dla jedynaków, szóstka pentakli. Dawno chciałoby się powiedzieć, że już myśleliście, że nic, jak to się mówi, się nie urodzi na tym waszym polu uczuć, a jednak tutaj jakieś rajskie jabłuszko kwitnie, a szóstka pentakli to jest karta dobrej energii, wymiany, pomocy od wszechświata w tym kierunku waszego pola uczuciowego. Powiedziałabym, że nie bójcie się wspierać innych dobrym słowem, dobrym gestem w tym tygodniu, ale tutaj jakieś rajskie jabłuszko czeka na zerwanie. No. <laughs> Jeśli chodzi o uczucia dla tych, którzy są w parach, w tandemach, w duetach, tydzień przełomowy, kiedy rzeczywiście warto odpuścić wszystko to, co stare w waszym, nie wiem, może porobić porządki w szafach. Tutaj idą jakieś zmiany. Innymi słowy, możecie albo jakieś takie decyzje poważne podejmować na przyszłość, które wiele zmienią w waszym życiu. Przełomowy tydzień. I mimo wszystko aura tygodnia mówi nie tak serio, będzie dobrze, ale w parach, w tandemach, w duetach wiele się zadzieje poważnych rozmów i jakichś takich zmian, które mówią, nie będzie tak jak wcześniej w naszym życiu, ale wiemy, po co idziemy, bo tu jednak, kurde, idziemy w stronę słońca. No. Jeśli chodzi o świątynię ciała, czyli o zdrowie, kochani, tu jest tak, szybko może się na przykład poprawić zdrowie. Popatrzcie na energię tej karty. W przód, prawda? Ale z drugiej strony chciałoby się powiedzieć, że pośpiech niewskazany w pewnych sprawach. Innymi słowy, tam za kierownicą uważajcie, żeby zdrowia nie naruszyć i tak dalej. Tutaj, jak to się mówi, trzeba ostrożnie. Śpiesz się powoli, mówi ta karta, ale zdrowie się może szybko poprawiać u tych z Was, którzy gdzieś tam na przykład mocniej chorowali, nie daj Bóg. Rozumiecie, o co chodzi. Natomiast śpiesz się powoli. No dobrze. Teraz jeśli chodzi o podpowiedzi dla tych z Was, którzy... Sam aniołek wypadł, no więc <laughs> okej. Dla tych z Was, którzy uważają, że aniołowie to jest ich drużyna pierścienia, to jest uporządkuj swoje myśli i uczucia. Przy okazji możecie umyć i okna, <laughs> jak pokazuję. Przetrzeć szyby również w domu. Okna to są nasze okna na świat. Okej. I teraz jeśli chodzi o Podpowiedzi dla tych z Was, którzy uważają, że diabełki to jest ich drużyna pierścienia, to jakaś jest dla Was podpowiedź? Jesteś wspaniały, wspaniała. Nigdy o tym nie zapomnij. Po prostu. <laughs> Kochani, dobro, szczęście przyciągamy, zło i pecha wykopujemy szerokim łukiem z Waszego życia, zastukane, zaklepane. Pięknego tygodnia Wam życzę. Pa, pa! I lajki. <laughs>